Cześć, zapraszam na kolejny mini wykład. Dzisiaj tematem jest, ile lat trzeba się uczyć, żeby nauczyć się mówić. Hmm. Jeżeli zajęcia są prowadzone taką metodą bezpośrednią, na której się odpowiada na pytania, no to od pierwszej lekcji już jest mówienie. Od pierwszej lekcji całe zajęcia są w języku obcym. Jest to możliwe i osoby, które w ogóle się nie uczyły i naprawdę nic nie umieją, bo są jeszcze taki, którzy są, można powiedzieć, fałszywymi początkującymi, czyli osobami, które wcześniej się uczyły, miały przerwę, teraz znowu, yy, znowu się uczą, to, to takie osoby nawet zupełnie, zupełnie początkujące całe zajęcia mają w języku obcym i sobie radzą, i rozumieją, i absolutnie się da. Czyli cała lekcja może być w języku obcym ze zrozumieniem. I, i, <laughs> i jest to lekcja, na której się mówi i ta osoba mówi. No i teraz z każdą lekcją zdobywa coraz więcej wiedzy, słówek, kompetencji językowych. Jeżeli chodzi o takie kompetencje, żeby coś zrozumieć, powiedzieć, ułożyć sobie jakieś zdanie i tak dalej, i tak dalej. No i teraz... No i teraz mamy, e, przynajmniej ja miałem, e, czy tam mam takie osoby, które mówią, ale ja nic nie umiem, a ja wtedy powiem, albo że nic nie potrafię powiedzieć, ja wtedy powiem, no tak, ale cała lekcja była w języku obcym. No to jak to możliwe, że, że nic nie umiem albo nic nie zrozumiem? E, no wynika to z tego, że mm, potrzebujemy jeszcze więcej praktyki, więcej tych kompetencji. I pierwszym takim krokiem jest skończenie pierwszego podręcznika. I ten pierwszy podręcznik jest taki naj, najtrudniejszy. Te nasze podręczniki mają gdzieś około pięciuset słówek i e, nawet przy trzystu już można się jakoś tam fajnie porozumieć, przy pięciuset więcej. E, no i najtrudniej przejść ten pierwszy podręcznik, na drugim też jest jeszcze w miarę trudno i na trzecim tyle wiedzy się uzbiera, tyle doświadczenia, tyle tych kompetencji językowych, że większość osób ma już takie odczucie poradzę sobie. A nawet dużo osób już po pierwszym, że już ten, już mogą jechać do Niemiec i tego Volkswagena Passata kupić, że znając to, to słów, słówko sobie poradzą, że tam ja jestem, ja mam, ja potrafię, tyle, liczby znają <laughs> i, i wtedy sobie są w stanie sobie poradzić, czyli, czyli jest to bardzo względne. Już na pie- po pierwszej lekcji yy, ktoś coś mówi, czyli mówi, czyli potrafi mówić. Yy, natomiast yy, najlepiej skończyć chociaż albo sobie założyć taki cel skończenie jednego podręcznika. Wtedy już na pewno sobie w takim podstawowym yy, stopniu ktoś yy, jest w stanie poradzić, yy, jeżeli chodzi o mówienie, rozumienie. A najlepiej skończyć trzy, to wtedy jeszcze jest więcej tych kompetencji i więcej takiej, takiego uczucia, że się potrafi mówić. No i tyle. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam na kolejny mini wykład.